W tym filmie zagłębimy się w nowy generator obrazów od OpenAI, model cztery o, ze szczególnym naciskiem na tworzenie filmów, generowaniu grafik i storyboardingu. To tak, jakbyś ty był reżyserem, a A I twoim operatorem kamery. Ma też świetną funkcję inpaintingu, edytorze obrazów. To prawdziwy przełom dla filmów A I, fotografii produktowej i tworzeniu reklam. Aby uzyskać dostęp do generowania obrazów modelem cztery o, możesz skorzystać z ChatGPT lub Sora. W przypadku ChatGPT wystarczy, że w prompcie użyjesz fraz takich jak stwórz zdjęcie, stwórz obraz, stwórz filmową fotografię. Na stronie głównej Sory możesz przełączać się między trybem obrazu a wideo. Po przełączeniu się na tryb obrazu uzyskujesz dostęp do nowego modelu cztery o. Cała koncepcja konwersacji edycji obrazów jest bardzo podobna do tego, co niedawno zaprezentował nam Gemini jeden kropka pięć od Google. Jednak w porównaniu z Gemini jakość obrazów generowanych przez cztery o jest znacznie lepsza, a obrazy są ostrzejsze. Wygenerowałem moją pierwszą postać. Po wygenerowaniu mojej pierwszej postaci stworzyłem drugą, używając tych samych promptów. Stwórz filmową fotografię agenta tajnych służb stojącego samotnie w lesie, w nocy ubranego w czarną kurtkę taktyczną. Następnie stwórz kolejną filmową fotografię zbiegłego więźnia w pomarańczowym kombinezonie. Ma kajdanki na jednym nadgarstku i widoczne zadrapania. Użyłem promptu. Umieść te dwie postacie w jednej scenie na leśnej drodze oświetlonej reflektorami radiowozów policyjnych. Patrzą na siebie. I bum! Agent i więzień razem w tej samej scenie. To jeszcze nie wszystko. Możemy również sterować kamerą w przestrzeni trzy D. Na przykład użyłem prompta. Pokaż zbliżenie twarzy postaci pierwszej agenta. W ten sposób uczymy model, kim jest dana postać. Następnie mogłem już odnosić się do niego po prostu do postaci pierwszej. Otrzymałem zbliżenie, a potem zrobiłem to samo dla drugiej postaci. Kolejne polecenie. Pokaż scenę z perspektywy z ramienia agenta. Twarze pozostały spójne, ubrania również. Światło z reflektorów radiowozów pięknie doświetlało sylwetki. Następnie oddal obraz i pokaż więcej tej sceny leśnej drogi z obiema postaciami i policyjnymi samochodami. Model poradził sobie świetnie. Warto też zauważyć, że model często zmienia proporcje obrazów. Jeśli zależy Ci na spójnych proporcjach, dodaj to w promptach. Tu zaczyna się prawdziwa zabawa. Użyłem promptu. Pokaż tę samą scenę z punktu widzenia trzeciej osoby ukrytej na tylnym siedzeniu jednego z radiowozów. I model wygenerował scenę z takiej perspektywy. Bywają drobne błędy, na przykład wnętrze auta nieco rozmyte, ale i tak było to imponujące. Następnie pokaż tę samą scenę z perspektywy lotu ptaka i znowu wszystko zadziałało. Samochody były lekko przestawione, ale efekt końcowy nadal był dobry. Następnie pokaż ekstremalne zbliżenie twarzy obu postaci w podzielonym widoku, split view, i dokładnie to dostałem. Model zachował detale twarzy, rany więźnia, spojrzenie agenta i wszystko wyglądało realistycznie.
W kolejnym prompcie zamieściłem instrukcję do stworzenia kobiety w cybernautycznym stylu z hologramami unoszącymi się nad jej włosami. Styl barokowo-futurystyczny, delikatne światło, biała kolorystyka. Efekt był naprawdę mocny wizualnie. Następnie połączyłem trzy różne postaci w jedno zdjęcie. Stwórz zdjęcie pokazujące trzech astronautów stojących obok siebie w ujęciu bocznym, gotowych do wejścia na pokład. Model poradził sobie świetnie ze spójnością stylistyczną. Stwórz zdjęcie niespodziewanego momentu na targu staroci w futurystycznym mieście, uchwycony idealnie w dwa tysiące sześćdziesiątym roku. Scena była zabawna, pełna dynamiki, stylizowana jak stary aparat cyfrowy. Potem użyłem funkcji inpaintingu, zaznaczyłem mechanicznego ptaka na zdjęciu i napisałem: zamień tego mechanicznego ptaka na małego drona obserwacyjnego. A I świetnie poradziło sobie z tą edycją. Stwórz filmowe ujęcie szerokokątne, samotna postać na skalistym gruncie w jaskini, przed rozstępującym się oceanem plazmy. Scena wyglądała jak epicka sekwencja z filmu science fiction. Potem zbliż obraz i obróć postać w stronę kamery, by zobaczyć jej twarz. Obrócił postać i pokazał wyraźne ujęcie twarzy z tym samym tłem. Tworzenie storyboardów. Użyłem promptu: pomóż mi stworzyć storyboard do historii o chłopaku imieniem Ufolud Bartek, który natrafia na ślady tajemniczej osoby w śnieżnym lesie. Trop prowadzi go do samotnego mężczyzny Daltona, mieszkającego w ukrytej chacie. Poprosiłem, wygeneruj osiem filmowych, fotorealistycznych zdjęć do tego scenariusza, zachowując spójność postaci i różnorodność ujęć. Wprowadziłem też nową postać. Ufolud, chłopak z pobliskiej wioski, ma około dwudziestu pięciu lat, krótko ścięte włosy, nosi szarą kurtkę roboczą, trafia przypadkiem na ślady w śniegu i zaczyna je śledzić z ciekawości. Zrób stylizowaną grafikę postaci Ufoluda w stylu studia Ghibli. Ufolud siedzi na fotelu z szerokim uśmiechem, ubrany w szarą kurtkę roboczą. Następnie użyłem promptu: załóż na Ufoluda różową sukienkę balową, styl Ghibli, ten sam pokój i pozycja. Model świetnie utrzymał klimat i ubrał go w zupełnie nowy strój. W kolejnym etapie dodałem zmianę wieku i kadru. Rezultat był zaskakująco trafny i zabawny. Przesłałem wcześniej wygenerowany obraz eksperymentalnych gogli z porzuconego laboratorium w stylu retrofuturystycznym i użyłem promptu: stwórz zdjęcie Ufoluda, młodego mężczyzny w roboczej kurtce, który właśnie założył te tajemnicze okulary. Następnie poprosiłem: oddal obraz i dodaj unoszące się wokół Ufoluda ikony i schematy, hologramy pokazujące dawne eksperymenty, plany, dane biologiczne. A potem oddal bardziej i przekształć te hologramy w interfejs użytkownika z tajemniczymi funkcjami. Aktywuj eksperyment, zidentyfikuj obecność, przywróć wspomnienia. Całość wygląda jak stary system operacyjny obcych cywilizacji. Model poradził sobie świetnie i świetnie pasował do klimatu mrocznego science fiction.
Projektowanie reklam i stron internetowych. Wgrałem zdjęcie butelki nietypowego napoju energetycznego. Jesteś najbardziej nagradzanym dyrektorem kreatywnym w branży gamingowej. Stwórz efektowną reklamę futurystycznego napoju dla graczy. Model zaskoczył mnie klimatycznym, neonowym plakatem, tajemniczym hasłem i świetnym wyborem kolorów. Potem poprosiłem, użyj tego koloru heksadecymalnego jako dominującego odcienia dla napisu. Efekt był natychmiastowy, całość zyskała mocny styl neonowej przyszłości. Następnie stwórz landing page'a dla tego produktu z pełnym projektem U I. Model rozpoczął generowanie kodu, ale poprosiłem, pokaż tylko projekt graficzny strony, co pozwoliło mi zobaczyć gotowy projekt strony głównej. Baner z butelką, tekstem i interfejsem pasował perfekcyjnie do klimatu reklamy. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeśli tak, nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz podzielić się materiałem ze znajomymi. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o kreatywnej inteligencji, zapraszamy co tydzień o godzinie osiemnastej.